ESKA Games.
Skoro czekamy już jedenaście lat, to co nam szkodzi poczekać jeszcze trochę? Aż trudno wierzyć, ale już tyle czasu trwa tworzenie kontynuacji kultowej gry Duke Nukem. Akcja jest zawsze taka sama. Cisza, później łup news i znowu cisza. Tym razem twórcy poczęstowali nas jedną grafiką z gry. Nie pytajcie nas, kiedy pojawi się Duke Nukem Forever. Może jeszcze w tym dziesięcioleciu, a może nie.
Na topie.
Jak wiadomo, każdą imprezę najlepiej rozkręci karaoke, bo śpiewać każdy może, choć niektórzy nie powinni. Do zabawy świetnie nadaje się seria SingStar na konsolę PlayStation. Niestety do tej pory nie można było za bardzo poszaleć przy śpiewaniu. W układach choreograficznych przeszkadzały kable od mikrofonów. Sony postanowiło rozwiązać ten problem. W lutym mają się pojawić bezprzewodowe mikrofony do SingStara. No to teraz dopiero będzie zabawa.
Co słychać w necie?
Jeden z największych światowych serwisów o grach GameSpy opublikował listę najlepszych gier dwa tysiące ósmego roku na Xboxa. Jeżeli spodziewacie się trzęsienia ziemi, to nie macie na co liczyć. Może jednak trochę zaskakujące jest pierwsze miejsce Fallout trzy, które wyprzedziło Gears of War dwa i G T A cztery. Poza tym w dziesiątce doskonale znane tytuły Prince of Persia, Rock Band dwa czy Fable dwa. Całą listę znajdziecie na S K games kropka p l.
Na topie.
Jeżeli ktoś zaczął grać w Spore w momencie premiery we wrześniu, to grę przeszedł już pewnie parę razy. Wydawca dba na szczęście o wielbicieli stworów. Parę tygodni temu pojawił się pierwszy dodatek pozwalający robić jeszcze bardziej pokręcone istoty, a na wiosnę ma się pojawić następny. Tym razem rozszerzenie dotyczyć będzie kosmicznych podbojów, ma nam pozwolić na stworzenie własnych misji. Jesteśmy pewni, że to nie ostatnia propozycja dotycząca Spore.
Przed premierą.
Na naszej stronie możecie obejrzeć wideo z drugiej części gry Fear. To mroczna i nie ma co ukrywać przerażająca historia. Jak w prawdziwym horrorze najstraszniejsze jest to, czego nie widać.
W Fear dwa po raz kolejny walczymy z Almą. Niedługo po wydarzeniach znanych z pierwszej części nasza postać trafia w sam środek nadnaturalnej eksplozji. Alma, żądne zemsty przerażające dziecko, władające potężnymi mocami, wyzwala swój gniew na miasto, pogrążając je w chaosie. Brzmi nieźle, a jeszcze lepiej wygląda.
Cyberplotki.
Czy konsola Wii może być przyczyną awantury domowej? Okazuje się, że tak. Na onet kropka p l znaleźliśmy historię pewnej pary ze Stanów, która pobiła się po tym, jak dziewczyna podarowała pod choinkę swojemu partnerowi konsolę Wii. Okazało się, że chłopak liczył na zdalnie sterowany samolot. Kiedy zobaczył konsolę, rzucił się na swoją dziewczynę. No co za idiota. Nie docenia faktu, jaką fajną ma, a raczej miał dziewczynę. Sprawą zajęła się policja.
Przed premierą.
Mówi się, że Halo trzy to gra, dzięki której konsola Xbox trzysta sześćdziesiąt stała się równorzędnym przeciwnikiem dla PlayStation. To właśnie ta propozycja podbiła serca graczy, to dla niej wielu zakupiło konsolę. Teraz Microsoft szykuje nowe spojrzenie na Halo. To będzie strategia Halo Wars, rozgrywająca się w świecie popularnej strzelanki. Gra ma ukazać się w lutym, będzie w sam raz na ferie zimowe.
W co się gra?
Na co czekają właściciele konsol? Na miastogier kropka p l znaleźliśmy listę najbardziej oczekiwanych gier na PlayStation trzy, Xboxa trzysta sześćdziesiąt i Wii. Będzie w czym wybierać. Halo trzy dla Xboxa, God of War trzy dla PlayStation, a dla obu konsoli BioShock dwa czy zapowiadany jako hit roku dwa tysiące dziewiątego Resident Evil. Może już teraz warto zacząć odkładać kasę na te wszystkie wypasione gry. Będzie w co się bawić. Oj, będzie.
Na topie.
Pecetowcy grają w World of Warcraft. Ostatni dodatek do gry w ciągu dwudziestu czterech godzin po premierze kupiło prawie trzy miliony graczy i dzięki temu tytuł stał się najszybciej sprzedającą się grą na P C. To najpopularniejsza gra multiplayerowa. Niedawno wydawca firma Blizzard ogłosiła, że liczba abonentów w sumie przekroczyła jedenaście i pół miliona użytkowników. Wyobraźcie sobie taką ilość, to tak jakby co czwarty mieszkaniec Polski grał w World of Warcraft.
Short recenzja.
Pod bokiem World of Warcraft rośnie konkurent Age of Conan dwa tysiące dziewięć. W Polsce ukaże się dwudziestego drugiego stycznia. To pierwsza tego typu gra online całkowicie spolszczona. Wydawca będzie również wspierał system płatności, bo za granie co miesiąc trzeba będzie płacić. Na szczęście abonament w Polsce ma być niższy niż na zachodzie.